Siema, siema. O kurde, ile osób. Nie no mam. W sensie teraz akurat nie mam, mam przerwę gdzieś z 20 minut, więc tak tylko dzisiaj tylko tak z 20 minut będzie. Siema, siema. Elo, elo. Mm, co tam, macie lekcję online? A, religię masz, tak? Ja miałem przed chwilą religię. Adam. Jaka nagrywarka? Nagrywam z ogółem, jeżeli ci chodzi o odcinki, no to po prostu mam w telefonie taką. Nie dam moda, pozdrowisz masz pozdro, siema, elo, elo, więc ja miałem Polaka. No widzicie. Dzisiaj tak króciutko, nie wiem, tak, kiedy odcinek już nagrany i powinien być dzisiaj. Ja już skończyłem lekcję, też ID, jest ID u góry, ale teraz są przez e-maile, jeszcze nie zmieniłem. Byczku, dawaj, pogadamy. To ja, Lipek, sorry, a, siema Filip. Anglika masz. 25 osób, nice, nieźle. Mm, co tam? No spoczko, no mam przerwę, więc sobie w sumie myślę, czemu nie, zrobię sobie live'a, tak spontanicznie. Ogółem dzisiaj na odcinku mówiłem, mogę wam powiedzieć, że mówiłem, że czy chcecie coś takiego, że ja na przykład będę robił sobie no, to auto Subaru i malowanie do Subaru będzie wypełnione w waszych nikach. I będzie wypełnione właśnie w wasz... O kurde, Discord mi się... A, Dysiowski. Wiesz co, Dysiowski zaraz, okej? Ja tylko muszę jedną rzecz zrobić. I będzie wypełnione w waszych nikach, tylko osoby, które wyślą donate'a, będą ten na tym samochodzie. A może później wybiorę jakoś z czatu i tak dalej. Siema, Nolix. Co możesz, bo nie wiem. Elo, elo. Jestem w sumie ciekaw, czy mogę nałożyć teraz reklamę na live'a. To ja mogę chyba reklamę na live'a teraz nałożyć.
<laughs> Dobra. Elo złodzieju, no elo. Mogę moda? Nie, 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 nie daję mogę. Moda. Co dołączyć do mnie? Cyk, wchodzę teraz w świat w pokoju, reżyser, kurde, no jakoś to się mówi. Oj, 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 oj. Kurde, coś mi się włączyło. O, czat. Dobra, elo. Jak dmy ile do moda? Nie wiem ile. Dobra, dobra, to już wszystko tak tu ogarnąłem. Huawei Mate 10 Lite czy Samsung Huawei Mate 10 Lite czy Samsung Galaxy S8? Kurde, no nie wiem, no to ten. Robimy slot teraz? Jak chcecie, to możemy. DC już, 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 Dziesiowski, już, już, już. Będzie car parking. Mogę zrobić. Wchodzi Majkier, robi sobie niebezpiecznie. Robi się niebezpiecznie pewnie. Yy, jeszcze zastanawiam mnie to pytanie. Huawei Mate 10 Lite czy Samsung S8? Piszcie na czacie. Ja nie wiem, tylko jeszcze zobaczę sobie tutaj z donatami, czy wszystko działa. Powinno działać, oczywiście. Zrobimy troszeczkę głośniej. O, jest głośno, mega. Dobra. Mam nadzieję, że mnie słychać. Słychać mnie? Piszcie teraz, czy mnie słychać. Słychać mnie? Halo? No, powinno mnie słychać, więc. Tak, dobra, słychać mnie. Nie, nie słychać mnie. Czy możesz zagrać? Tak, zaraz, zaraz. W sumie, dawajcie teraz sobie w sumie odpalę, już od razu odpalę car parking, no bo jak odpalę później, to może już być koniec live'a, bo dzisiaj tak szybko, bo mówię, że zaraz będę miał tego, no jak to się mówi? No będę miał po prostu zaraz lekcję, więc odpalam. Ogółem zobaczcie, jakie malowanko sobie zrobiłem, jak oceniacie, daj e-mail do carparking trebare@gmail.com i kodu jeszcze nie ma, ale będzie, może być taki jak wczoraj 978, jak ocenianko, ocenka autka. Jaki masz nick? Trebare. Przesiadłem się na laptopa. Ogółem chciałem zrobić gdzieś tutaj po prostu takie coś, że na przykład, nie wiem, tak wiesz, jak mają z donatami, ale mi się nie udało, że w sensie zbieramy cel, nie? Już, już, już wbijam, już wbijam już na rozmowę. Cyk. Dołączamy.
Halo? Wiesiowski. Dobra, już wchodzę ogółem w YouTube'a, żeby czas czytać. Byłem na YouTube Studio, ale wejdę sobie tutaj.
Siema.
Kurde, 28 osób.
Siema.
Elo, elo. Dobra. Więc startujemy. Gramy gdzie, na czym dawajcie, na co? Dawajcie desert. Create.
To jeszcze od ciebie i ósemkę.
On się chyba zapytał, czy może wsiąść ósemka.
<laughs>
Kod niech będzie 978.
No.
31 osób. Jak coś to kończę gdzieś tak, jak jest 12:28, no to tak z 35 sekund.
Ej.
Nie no, może 40, co?
Ej, ale wbijaj to 1600 subów.
No. Bije.
Ja nie wiem, jak twój film 1000 subów był jakieś 3 tygodnie, 4 temu, nie?
No jest 1610.
No. Ej, a najlepsze jest to, że jak masz live'y, to one mają najwięcej wyświetleń.
No ostatni odcinek w ogóle miał dużo wyświetleń mój. Bo ten mój ostatni odcinek to miał wyświetleń.
2000, ten, gdzie miałeś wypadek. Ma dwa koła prawie.
No.
Live ma prawie 800, a twój film, gdzie wbiłeś 1000, ma tylko 375.
No właśnie, to jest to. Wiesz, ja mogę nałożyć reklamy na live'a. Teraz.
Aha, no to nałóż.
Nie wiem, jak to będzie działało. Nie, no na live'a nie, na zapis live'a zrobię, bo będzie raczej zapis live'a.
A ja wiem, dlaczego mi nie działało ostatnio Streamlabs.
Kod. Czemu?
No bo miałem nową wersję i na nowej wersji nie ma czegoś takiego jak Stream Info.
Aha.
Dlatego nie radzę ci nie aktualizować.
Nie aktualizowałem właśnie.
No bo wtedy tak dziwnie to wygląda i nie ma w ogóle tego Stream Info.
978 czy 987 jest 978 chyba. Piszcie czat, jaki był kod, bo zapomniałem.
Tylko jak streamuję, mam straszny problem z... Straszny problem z mikrofonem jakoś.
Jak ja streamuję?
Nie, jak ja...
No mi się wydaje, że ja też mam wtedy straszny problem.
Masz trebarek, małpa, małpa,
Trebaryty@gmail.com.
Barek.
No ja wiem, ale coś się chyba zepsuło ze Streamlabsem, Rusket. Ja nie wiem. Bo tak strzela mikrofon z tego co wiem, a jestem na słuchawkach tych, co będzie dzisiaj odcinek, więc ten 987 albo 978.
I kodzik jaki jest? A kodzik to 987.
987 albo 978, bo zapomniałem.
Aha.
No.
Nie wiem, ja sobie kopiuję to i będę wysyłał.
Dobra. Trebares, wszystko z dużych.
Będziesz musiał ten Nightbota sobie ogarnąć.
Hubert. Bota?
No Nightbota, tego wiesz, do live'u.
No ja wiem, ale nie wiem jak.
To musisz wejść na stronę. Czekaj, zaraz zobaczę.
No dobra, dobra, to tam później ten po live'ie. Wik, ty napisał, kiedy nowy odcinek, no to nowy odcinek będzie dzisiaj powinien być. Dzisiaj zamiast montować, to zrobiłem dla was live'a tak króciutkiego. Bo nie wiem czemu, ale sobie pomyślałem o Daily Stream Challenge, ale nie, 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 to nie dla mnie, nie dam rady tego zrobić, więc nie piszcie. Jakie hasło? 978, 978.
Już wbijam tutaj na stronkę Nightbota.
To ja teraz przypnę ten e-mail. Trebaretymo@gmail.com, kod 978 i przypinam. 978 chyba jest Dziesiowski.
No ja wysyłam to ciągle.
No ty wysłałaś 987.
Odebrałem.
Nie, nie mam Vipera, ale chcę. Więc no. Fajna BMK Off-White.
Ja nie będę wbijał, ja będę.
Ok, ok. Jeszcze tak chwilkę streamka dzisiaj króciutko. O, ktoś przyjechał taką samą BMK jak ja mam. Tylko moja ma wgniecione jest cała.
A dzisiaj jaki odcinek będzie z tego? Jak będzie?
Car Parking. Prawdziwe życie.
Ej, a wiesz, że jest na bocie?
Co?
Jesteś na moim bocie.
Aha.
No bo jest taka specjalna komenda, która pokazuje youtuberów na Discordzie. Jesteś tam ty.
Aha. Okej. Nie ma mnie w grze, może dlatego, że masz albo z Happy Moda, albo nie masz aktualizacji Filip Games.
Ja ci mogę stworzyć
Dziękuję za kaskę. O,
Ja ci mogę stworzyć takiego bota, jak chcesz.
wypierdek. Nie, ja sobie chyba ogarnę tam jakoś później. Wypierdek był wczoraj na live, więc masz pozdro oczywiście. Ile masz hajsu? Hajsu? Hajsu mam 2 miliony.
Bo ja tam długo robiłem tego bota, to szukałem i okazało się, że jest stronka, co nie?
No.
Gdzie po prostu wklejasz nazwę twojego bota i tam możesz ustawić własne komendy, itp.
Aha.
Możesz go wyłączać, włączać. Ja zrobiłem komendy, to nie? I teraz każdy sobie dodaje rangę przez komendy. Temu botowi.
Aha, ja Karlbota zrobiłem, że po prostu klikają emotkę i ten mają rangę.
No, właśnie ja też to miałem na emocje, ale to jest komendę S i masz oddzielnie na rangi, na przykład osobowość, a na tylko dużo pisania tego jest.
Aha.
Musisz mi tylko powiedzieć, jak chcesz, żeby twój bot się nazywał.
No. Może, wiesz co, X Szymon X, może nie chcecie się do serwa wbić, albo kod jest 978, albo kod jest 987, więc spróbujcie tych dwóch kombinacji.
Ej, Trebare,
978 albo 987, bo nie pamiętam.
jak się ma nazywać twój bot?
Nie wiem. Ale tutaj na YouTubie?
Nie, na Discordzie.
Nie wiem, no Trebary bot niech będzie tam.
Trebare. Trebare bot. Na razie nie ustawiam zdjęcia profilowego robota, bo musiał mi jakieś zdjęcie. Dobra.
Ok, ok. I piszcie na czacie, czy możecie wejść?
Trebare bot.
Możecie, jest 7 na 14. Piszcie na czacie, czy chcecie, żebym zrobił wspierających. Już wam mówię kod to... O kurde. 978. 978, e-mail trebary@gmail.com, a kod to 978. Sprawdziłem.
Ja ci później podam wszystkie dane do tego bota, to je wyłączyć na przykład.
No ok.
Jakieś tam, żebyś komendy mógł robić do niego, jakieś nowe. Najlepsze jest to, że właśnie nie ma, że niektóre są premium.
Musiałem trochę wyłączyć na chwilę, sorki. Przepraszam, że jeszcze raz zadzwonię Diesiowskiej. Wesprzesz? No dobra, to mogę zrobić, tylko nie wiem, jakie plakietki dać. Czekaj, Diesiowski, już idę na DC, bo mi wywaliło.
Halo, wywaliło mnie jak coś. Ile jest osób? 9 na 14 jak coś.
30.
Mhm. No właśnie plakietki, w sensie ten obok niku, nie wiem, jakie dać. Miotło mi podpowiadał, że tak jak ma Kamil Nalepa. W sumie spoczko, ale nie wiem, czy tak zrobię w sumie. No tak myślę, że teraz może być tak, tak bym mógł zrobić. Dobra, idę sobie podriftować. Bo czemu by nie? Fajną BMK zrobiłem, siema Kabanos. A to masz jakiś pomysł, jak zrobić te plakietki Diesiowski na tym, na ten plakietki, jak ktoś mnie wesprze?
No właśnie, nie wiem.
Spójrz sobie Kamila Nalepę. O, dziękuję za 500 koła. Spójrz sobie Kamila Nalepę.
Jo, dobra, poczekaj.
Będzie stream po twoich lekcjach. Po pierwsze to pan Paweł, ty prosiłbym cię, żebyś nie spamił, a po drugie to zobaczymy po lekcjach po prostu.
Czy masz na drugim telefonie Discorda?
Bo będę musiał film zmontować i tak dalej. Co mówisz?
Masz Discorda na drugim telefonie?
No.
Dobra, no to wejdź sobie na telefonie na Discorda i powiedz mi, czy bot się pojawi.
Ok, to wejdę po live, ok? Bo ja już zaraz i tak live'a kończę.
Dobra, mam admina, więc mogę dodać. Na TREBARE RP będzie.
Ok. Jest 10 na 14, tak BTW.
Później zrobić jakoś zdjęcie do tego, czy ja mam zrobić.
Nie wiem, zobaczymy.
Bo ja na przykład mam swoje profilowe.
Mhm. Nie wiem, później to jakoś tam ogarniemy. Jak to działa, bo ja cię nie mam, ale pokazuje mi, że cię nie ma w grze. No właśnie nie wiem. Bartix ma to samo, powiedział, napisał. Dziwne, dziwne. Sprawdzę, czy donaty działają. Ktoś wysyłał donata? Chyba nie. Hajsu mam 3 miliony 340 tysięcy, nice, nieźle. Na co zbieram się zapytaliście? No zbieram na ogółem lapka zbieram, ale najpierw zbieram na tego, na mikro. Więc mile widziane są donaty. No. Więc tu się loguję, że nie jestem robotem. Sprawdzam tylko tak na ostatnią minutę, czy są donaty, a czemu by się nie ścignąć.
Mordo, chodź na Discorda.
Już, już, zaraz.
Zobaczymy, czy wygram, jestem ciekaw.
Od razu dam mu ranking.
No, donaty jeszcze nikt nie wysłał, ale ja wyślę sobie. Dziwnie to brzmi. Jakby ktoś wysłał takiego donate'a.
A nie lepiej ci później zbierać na mikro?
Co?
A nie lepiej na początku na lapkać i zbierać?
No właśnie, ja bym wolał na lapkę zbierać na początku. Ale no. Kurde, ale żem wystartował niby.
Jest! Nie. Nie ma. Poczekaj chwilę. A, wiem, dlaczego nie ma. Czekaj.
Jakby ktoś wysłał takiego donate'a, no to pozdrawiam, nie?
Ogar.
Na zawsze. Wiecie co? Zrobię tak głośno, bo już wiem, jak zrobić na następne streamy i ściszę po prostu sobie grę.
Zaraz. Patrz, jest! Jest nieaktywny na razie. Ale zaraz będzie.
978 kod, 978.
TREBARE bot. Nie, zaraz.
Dobra, wiecie co? Jest 40. O kurde. Nie no, nikt nie wysłał takiego donate'a, po prostu to był test. Na teście się po prostu tak mogę sobie sam wysyłać i tak dalej. Ale te pieniądze nie trafiają do mnie, więc niestety. To jest akurat słabe. Szkoda trochę.
Ja jeszcze próbowałem zrobić, żeby ten. Przyszło powiadomienie na ekran, że ktoś zasubskrybował.
A to ja nie wiem jak.
Dobra, dobra, jest aktywny. TREBARE bot.
Nie możesz do...
Dobra, dam mu rangę bot.
Może nie masz aktualizacji, Bartosz. No, możesz dać. Dobra, teraz przyciszę. Ale później na przyszłość po prostu zrobię grę ciszej.
O.
I tutaj dam głośność na maksa i będą donaty mocno słychać, więc ten.
No i kurde.
I ja mam teraz lekcję, mam za chwilę, więc kończę zaraz live'a. Jak to działa, że 8 pokazuje, że cię nie ma w grze? No właśnie, to jest akurat dziwne moim zdaniem, nie wiem. Się ścigniemy. O kurde, prawdzie ten cancel. Dawaj, dawaj pan kotlet. Robimy wyścigi.
No jak to fajnie wygląda teraz.
Kupię Red Bulla za 1 500 000, to nie ja, to ten tylko tam z gry. Jak coś. No dawajcie ten start, kurde. Uwaga, czy moja beta wygra z Konexigiem?
Zrobię ci taką jedną rangę tylko, dobra?
Chyba beta wygrywa. I cyk, beta wygrała. No.
Mi pisze, że nie grasz. No gram, mam aktualizację, zrobiłem nawet. Aha, no to nie wiem jak. Kurde.
Dobra, zrobiłem rangę help. Nie rangę.
Mhm. Kupiłbym BMW, ale mam już BMW X6, więc nie kupię.
Dobra.
Mam chyba policyjną nawet BMW X6.
Dobra.
Więc.
Pierwszy test bota.
Kurde, ja bym robił dalej tego live'a. Ja bym robił, nie wiem, tak do 13, 14, ale no niestety lekcję mam.
No, czemu nie robię?
Więc pozdrawiam wszystkie osoby, które tutaj są.
O której masz 50?
Nie, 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 nie robię wyścigów. Pozdrawiam.
Kiedy ty masz 50?
Mhm. Pozdrawiam. Wypierdek, Cooks, Player, hashtag 287, Pan Koty, Wojtix, Hiszpan, Killer, Player 97 i Jumanu. Wszystkich was pozdrawiam i co to za gra? Car Parking Multiplayer. Więc co?
Dobra, chcę swoją reakcję. Musisz wejść na jakikolwiek kanał i wpisać.
Okej.
Najlepiej chyba będzie na pogaduchach, bo jak to jest, lepiej to nie widział.
Więc ja sobie tutaj dawaj na lekcji. Nie, nie, nie. Teraz nie. Teraz mam taką lekcję. Piotr on 60 FPS, że lepiej nie. Pozdrowisz Sylwarę? Nie. No, pozdro masz. Odpisz e-mail. Widziałem właśnie, czytałem twój e-mail, Lord Gaming. I spoczko, odpiszę, odpiszę. Ja mam aktualizację, mogę wpisać ID. Aha, okej. Nie, może ja odinstaluję Car Parking, zainstaluję, oczywiście sobie zapiszę wszystkie tam rzeczy. I zobaczymy. Więc co, widzimy się dzisiaj na odcineczku albo jutro. I co? Co cię ominęło właśnie, jak kończymy live'a niestety.
Pozdro live.
Karola.
Pozdro live.
Więc ten, nie, Piotr, ja akurat nie mam angielskiego, ja mam inną lekcję. Teraz.
Pozdrawiam live'a.
O, macie pozdro od Liszewskiego i tak dalej. Dobra. Obejrzę sobie live'a Karola. I no, macie wszyscy pozdro tutaj i elo.